Zgranie. Po zakończeniu pracy musimy zgrać nasz utwór, czyli zapisać go w postaci jednego pliku. Na głównej osi zaznaczamy obszar, który chcemy zgrać i z menu File wybieramy Bounce To, a następnie polecenie Disk, czyli zgraj na dysk. Jeśli nie zaznaczymy obszaru do zgrania w oknie edycyjnym, to zgranie zostanie wykonane od początku sesji do końca ostatniego klipu. Jeśli wybierzemy polecenie Bounce, otworzy się okno, gdzie możemy wprowadzić kilka ustawień. W polu Bounce Source wybieramy źródło sygnału. Najczęściej będzie to główne wyjście output 1.2, ale możemy także zgrać sygnał z innego wyjścia lub z dowolnej wirtualnej szyny programu. Następnie należy wybrać typ pliku, w jakim zostanie zapisane zgranie: WAV, AIFF lub MP3. Jeżeli zaznaczymy okienko Add MP3, finalne zgranie zostanie zapisane w dwóch plikach, w formacie wybranym z menu File Type oraz w formacie MP3. Dalej należy ustalić format zgrania: Mono Summed, Multiple Mono lub Interleaved. Wybierając pierwszy, Mono Summed, otrzymamy plik będący sumą sygnałów połączonych w jeden sygnał mono. Ustawiając Multiple Mono, otrzymujemy ostatecznie dwa pliki monofoniczne, jeden dla lewego, drugi dla prawego kanału. Opcja Interleaved pozwala stworzyć jeden plik stereo z przeplotem. Rozdzielczość bitowa oraz rozdzielczość próbkowania są domyślnie zgodne z parametrami ustalonymi podczas tworzenia sesji. Plik wynikowy, jeśli jest to wymagane, może mieć jednak inne parametry. Jeśli zaznaczymy opcję Import After Bounce, wynikowy plik zgrania zostanie po jego zakończeniu automatycznie załadowany do naszej sesji. W polu File Name możemy wpisać nazwę nowo utworzonego pliku oraz wybrać miejsce jego zapisu. Domyślnie będzie to folder Bounced Files w katalogu naszej sesji. Aby przyspieszyć zgranie, możemy zaznaczyć opcję Offline dostępną u dołu okna Bounce. Jeśli nie zaznaczymy tej opcji, zgranie będzie dokonywane w czasie rzeczywistym, czyli będzie trwać tak długo, jak trwa zaznaczony przez nas fragment nagrania. Operację potwierdzamy przyciskiem Bounce umieszczonym w prawym dolnym rogu okna. Jeśli wybraliśmy zapis w formacie MP3, po kliknięciu Bounce pojawi się dodatkowe okno, gdzie należy wprowadzić ustawienia kodowania. Możemy ustawić szybkość kodowania, bitrate, czyli tak zwaną przepływność, oraz dokładnie opisać plik. Po kliknięciu OK na ekranie wyświetla się okno pokazujące postęp zgrania oraz jego szybkość.
Zaznaczmy teraz krótki fragment na osi czasu i ponownie wybierzmy Bounce to Disk. Teraz odznaczmy okienko offline i zgrajmy zaznaczony fragment w czasie rzeczywistym.
To, co nam było, co nam się
Zgranie trwało dokładnie tyle czasu, ile trwał zaznaczony fragment. Wybór sposobu zgrania zależy od naszego stylu pracy i od tego, czy posiadamy zewnętrzne urządzenia, jak na przykład pogłos, na który wysyłamy sygnał z programu Pro Tools. W takim przypadku musimy zastosować zgranie w czasie rzeczywistym, gdyż zgranie offline jest dokonywane wyłącznie wewnątrz programu. W Pro Tools mamy możliwość dokonania zgrania pojedynczych ścieżek lub wysyłek. Aby to zrobić, klikamy prawym przyciskiem myszy nazwę wysyłki lub wyjścia ścieżki i z menu wybieramy Bounce. Wtedy otworzy się znane już nam okno Bounce. W polu Bounce Source nie jest już ustawione główne wyjście programu, tylko nazwa szyny wirtualnej, na którą skierowana była wybrana przez nas wysyłka. Inna metoda polega na zgrywaniu sygnałów wewnątrz sesji. Aby to zrobić, stwórzmy nową stereofoniczną ścieżkę audio i nazwijmy ją Mix. Jako wejście tej ścieżki wybierzmy na przykład Bass 7/8. Tę samą szynę musimy wybrać jako wyjście wszystkich ścieżek, które chcemy zgrać. Użyjemy do tego znanego już skrótu Alt plus Shift. Po dokonaniu wyboru ścieżek kliknijmy Output z wciśniętą kombinacją klawiszy Alt plus Shift i nie puszczając jej wybierzmy Bass 7/8. Wszystkim wybranym ścieżkom zostało przypisane to samo wyjście. Teraz uzbrójmy do nagrywania ścieżkę Mix. Dalej musimy zaznaczyć fragment, który chcemy zgrać, a następnie uruchomić nagrywanie.
To, co nam było, co nam się zdarzyło. Napisać list.
Operację opisaną przed chwilą możemy także wykonać, by nagrać komunikaty ze ścieżek MIDI lub instrument do postaci audio. Ta możliwość przydaje się, gdy korzystamy z wielu instrumentów wirtualnych, co obciąża procesor. Trzeba jednak pamiętać, że przed operacją zgrania MIDI komunikaty MIDI muszą być odpowiednio wyedytowane, bo nad sygnałem audio, ze względu na jego ciągłość w czasie, nie będziemy już mieć takiej kontroli jak nad pojedynczym komunikatem MIDI.
Po zgraniu ścieżek MIDI możemy dezaktywować ścieżki MIDI i instrument, by nie obciążały już procesora. Zawsze jednak możemy je aktywować z powrotem i po dokonaniu niezbędnych poprawek zgrać ponownie na ścieżkę audio. Jeśli chcemy wyeksportować jakiś plik bez użycia polecenia Bounce, po jego zaznaczeniu z menu listy klipów wybierzmy Export Clips as Files lub użyjmy skrótu Command plus Shift plus K. W otwartym oknie wybierzmy parametry eksportowanego pliku oraz miejsce jego zapisu. Operację potwierdźmy, klikając przycisk Eksport.